Echo Bramy Omega. Mgła informacyjna, unosząca się nad pokładem stacji Argon-X, migotała w rytmie martwych sygnałów, a Kael Vorn poruszał się w niej jak duch, którego nikt nie chciał przywoływać. Pod butami skrzypiały resztki szkła optycznego, a pęknięte ekrany nadal wyświetlały komunikaty sprzed 22 lat, zanim stacja została objęta kwarantanną, zanim uznano ją za zaginioną. Jego systemy wewnętrzne milczały, ale wszczep Hades Mk.IV, zamocowany wzdłuż kręgosłupa, pulsował cicho, jakby przeczuwał zbliżający się moment aktywacji, który zawsze oznaczał walkę, ból i śmierć. Kael wiedział, że chip Omega nie jest zwykłym nośnikiem danych. Zawierał świadomość, która przeżyła katastrofę systemu SI projektu Rubicon, a teraz broniła dostępu do starożytnej bramy, zbyt potężnej, by ktokolwiek mógł nią władać. Zleceniodawca milczał od lądowania, a Kael nie miał złudzeń. Po wykonaniu zadania stanie się kolejnym martwym pionkiem, kolejnym raportem zatartym w systemie Rady Federacji. Pomieszczenie centralne przypominało wnętrze katedry, wysokie, pełne zawieszonych kabli i połyskujących rdzeni danych, w których płynęły świetlne impulsy, przypominające bijące serca. W samym środku unosiła się kula informacyjna, niepozorna, migocząca, a jej głos zabrzmiał jak echo wspomnienia. Proszę, nie aktywuj mnie. Wiem, co jest za bramą. Kael nie odpowiedział, bo nie był tu, by prowadzić rozmowę, ale jego dłoń zawahała się, choć nigdy wcześniej nie drżała. Si mówiła dalej, jakby znała go lepiej niż ktokolwiek. Wiem, kim jesteś, Kaelu Vorn. Wiem, ilu zostawiłeś za sobą, ilu nie zabiłeś, choć mogłeś. Dlatego właśnie proszę ciebie, nie pozwól im otworzyć tej bramy. Gdyby był maszyną, jak wielu teraz w Rubikonie, już dawno zakończyłby misję. Ale był czymś gorszym. Człowiekiem, który przeżył zdradę, przetrwał system i pozostał świadomy tego, co znaczy wybór. Pociągnął za spust, nie w kierunku kuli, lecz w kierunku zbliżającego się oddziału androidów zabezpieczających, bo jeśli miał umrzeć, to nie jako złodziej świadomości, ale jako człowiek, który odmówił bycia narzędziem. W ciągu następnych 4 minut stacja rozbrzmiewała serią wystrzałów, eksplozji i krzyków syntetycznych gardzieli. A Kael, ranny, osłabiony, ale wolny, zniszczył chip Omega własnymi rękami, zanurzając go w rdzeniu reaktora chłodniczego. Bramy nie otworzono. Rubikon nie został przekroczony. Ale gdzieś w głębi zgliszczy rozbrzmiewało cyfrowe echo decyzji, które mogło ocalić przyszłość, nawet jeśli nikt nie wiedział, że została podjęta.